Hej kochani, zapraszam Was dzisiaj na kolejny film z serii makijażowej. Dzisiaj pod e, lupę bierzemy paletkę z I Love Le e, przepraszam, z I Love Revolution, e, wersja Pumpkin Pie, czyli po prostu ciastko dyniowe. Spójrzcie, jaką piękną ma grafikę. Oczywiście to jest grafika taka wypukła. No, tego nie będzie widać w aparacie, ale to pod palcami czuć wypukłość tej grafiki. Bardzo ładna, przyjemna i y, kolorystyka, można się domyślać, że będzie taka w odcieniach dyniowych, że tak powiem. Także jeśli jesteście ciekawi tej paletki, jak wygląda, jakie makijaże nią zrobiłam, to yy, zapraszam do oglądania, ale zanim przejdziemy do pokazywania, to zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału, jeśli tego nie robicie, lajkowania jak najwięcej i oczywiście komentowanie. Ja tą paletkę hmm, trafiła mi się w pudełku świątecznym, jeśli się nie mylę, albo na imię, albo pod choinkę, albo na imieniny w pudełeczku z I Love Revolution. Trafiła mi się właśnie taka paletka, chyba imieninowym, jeśli się nie mylę. Jest w ogóle unboxing tego pudełeczka na kanale, także zapraszam do niego. I między innymi właśnie trafiła mi się ta paletka. Bardzo ładna. I yy, jestem z niej zadowolona. To jest taka typowo jesienna paletka, jak dla mnie, <clears throat> w moim odczuciu. I zapraszam Was już na przebitki makijaży.
Way up or down. Way up or down.
Widzieliście już przebitki makijaży wykonanych tą paletką. Także dzisiaj wykonamy już ostatni makijaż paletką i później przejdziemy do ogólnego podsumowania. Ale zanim przejdziemy do robienia makijażu, to pokażę Wam swatche. Także tak wyglądają kolorki w paletce i swatche będą leciały po kolei od góry. I tak wyglądają swatche tej paletki. Jak dla mnie kolorki typowo y, takie, jak dla dyni, dyniowe takie, rudości, pomarańcze. Tutaj jakiś taki kolor fioletowy, nie pasujący w ogóle jak dla mnie do niczego, ale jest w paletce. Ale tak to przewaga jest właśnie takich brązów, odcieni rudości, pomarańczy. I ten czarny, który jest na samym dole, w paletce wygląda na taki czarny, czarny, a na swatchu niestety on wygląda, nie wiem czy wy to będziecie widzieć, ale wygląda na taki ciemnobrązowy kolor. To jest ciemny, taki bardzo, bardzo ciemny brąz. To nie jest typowo czarny kolor. Pigmentacja oczywiście jest jak najbardziej w porządku. Wiadomo, te jasne cienie, typowo jak ten jasny beż albo ten taki crust, to yy, słabo widać, ale to są takie jakby cienie bazowe i na załamanie, więc y, tym się nie przejmuję. Takie cienie też są potrzebne w paletce. Także tak wyglądają swatche, cienie w paletce. Można powiedzieć, że prawie że są takie te kolory, tak jak w paletce, jak i na swatchach. Poza tym czarnym kolorem, który nie jest typowo czarnym, tylko takim ciemnobrązowym kolorem. A tak w większości y, oddaje na swatchach to, co jest w paletce. Dobrze, y, na powiece y, pokażę Wam już, y, co użyłam ogółem. Y, bazę pod makijaż z The One Makeup Pro Primer, ta zielona wersja, czyli na korygująca zaczerwienienia. Podkład to mam mieszankę tych dwóch. Jest to y, żel krem C C z Oriflame, jest jego test na kanale, jeśli nie widzieliście. No i ten Bell Illumi. To już słynny chyba, każdy to zna, ten podkład. Ja mam zero jeden Light Beige i mieszam sobie to razem i Wtedy to zużywam. Już mi niewiele zostało. Na powieki dałam y, taką bazę. To jest właściwie primer blur z Bell. Już tu mam niewiele, także zużywam. I powieki sobie przy... zagruntowałam, żeby mi się ta baza, <clears throat> przepraszam, nie zebrała. To y, zagruntowałam sobie tym takim jasnym cieniem cielistym. On się tutaj w paletce nazywa Fasting. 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 Y, sobie tym już przypudrowałam, zagruntowałam. Teraz sobie wezmę pędzelek <clears throat> i pójdziemy sobie z cieniem na załamanie i to będzie ten drugi taki jaśniejszy cień. On tutaj tak wygląda na ciemny, ale na swatchach on wychodzi jasno, taki niepozorny jest. I to jest Crust. Także weźmiemy sobie ten cień. On tutaj wygląda na taki brązowy, ale na powiece będzie wyglądał na taki ciemny beżyk. Jak dla mnie idealny na załamanie. No dobrze, mamy już cień na załamaniu. I teraz przejdziemy do zewnętrznego kącika oka. I dzisiaj pójdziemy no, jakiś taki dyniowy kolor. E, użyjemy tego kolorku i nazywa się Fresh Pumpkin. Także świeża dynia. Zobaczymy, jak to wyjdzie. I lecimy. Tak wygląda cień na powiece. Bardzo ładny kolorek. I teraz przejdziemy do wewnętrznego kącika oka i użyjemy sobie tego cienia. On taki jest ni to y, beż jasny, ni to taki ciekawy jest. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda na powiece. I jego nazwa to jest o Occasion? Nie wiem, czy dobrze mówię, czy nie, ale nieważne. Lecimy.
I tak się przedstawia ten drugi kolor. On taki jest trochę złoty, z takimi lekko pomarańczowymi nutami, taki specyficzny, ale ładnie całość się zgrywa. Dobrze, poza kamerą dokończę makijaż i wrócimy do podsumowania paletki. Tak wygląda skończony makijaż wykreowany tą paletką. Do jego wykończenia użyłam <clears throat> kredki takiej y, ciemnozłotej z AliExpress, zwykła taka po prostu złota kredka. Na linię wodną użyłam kredki z Avonu Glimmer Stick w odcieniu Golden Diamond. Pod łuk brwiowy użyłam tej kredki podwójnej z Oriflame. Tutaj mam rozświetlacz w kredce. Pod oczy użyłam korektora z Wibo, z Wibo Show. Korektor przypudrowałam pudrem wygładzającym z Lovely. Na strefę T użyłam pudru matującego z Yoko. To jest wypiekany mineralny. Na resztę twarzy użyłam pudru sypkiego z Revolution, z I Love Revolution, ta wersja kokosowa. Bronzer z Eveline, Glow and Go, odcień zero jeden Hawaii Go. Róż użyłam z I Love Revolution, nie, z Revolution, w odcieniu Ruby Crush. Rozświetlacz z Bell z serii Oriental Gold i użyłam go też w wewnętrzny kącik oka. Tusze użyłam dwa, jeden z Rimmel London Wonder Bond i drugi z I Love Revolution Tasty Peach. Brwi zrobiłam tuszem koloryzującym z The One Browcara w odcieniu Mid Brown. Na ustach użyłam szminki z Oriflame z One Color, taka edycja jakaś z gwiazdeczkami, odcień To jest seria jakaś metalicznych szminek. Celestial Bronze. I makijaż wykończyłam cudowną mgiełką z Wand z Oriflame. Dobrze. Przechodzimy już do podsumowania tej jakże ślicznej paletki dyniowej. I mamy oczywiście dzisiaj dyniowy makijaż. I co mogę powiedzieć o tej paletce? Ma w środku lustereczko, zasłaniam. Cienie są ładnie napigmentowane w większości, tam pojedyncze są takie i to głównie maty. E, oczywiście są tu maty i błyski, czyli coś, co ja lubię w paletkach, jak są właśnie i maty, i błyski. Kolorki uważam, że w większości użytkowe, no chyba że ktoś nie lubi złotych, y, pomarańczowych odcieni, no to nie będzie się podobać ta paletka. Kolorki podobne są tak jak w paletce i na swatchach, poza tym czarnym, którym nie jest czarnym, tylko ciemnobrązowym. Ale ogółem ta paletka mi bardzo przypadła do gustu. Yy, lubię ją, yy, fajne makijaże nią można wykonać i jestem z niej zadowolona. Paletki te z I Love Revolution nie są drogie, przedział naprawdę cenowy jest od dwudziestu max do trzydziestu złotych, czasami nawet poniżej dwudziestu, jak jest jakaś promocja. Także ja z mojej strony yy, polecam tą paletkę, bo yy, to jest jedna z moich ulubionych. Jeśli ktoś lubi takie kolory, to jak najbardziej ją polecam. Jeśli ktoś nie lubi takiej kolorystyki, no to raczej nie będzie z niej <laughs> zadowolony. Także to by było na tyle w tym dzisiejszym teście paletki. Napiszcie mi w komentarzach, czy macie taką paletkę, czy Wam się sprawdza, nie sprawdza. A może zastanawialiście nad jej zakupem, tylko nie wiedzieliście, czy warto, czy nie warto. Ja z mojej strony powiem, że jestem zadowolona, yy, opłaca się. Cienie są fajnie napigmentowane, miękkie, trzeba delikatnie też troszeczkę uważać z nimi. Yy, nie osypują się, to też jest ważne. Nie ma jakiegoś yy, osypu z nich, nie osypują się tak bardzo jak niektóre paletki, ale ta jest w porządku. Także już nie przedłużam. Życzę Wam miłego dnia. Do usłyszenia. Cześć!